Hej kochani, jestem Disowskyy, to jest kolejny odcinek z The Forest i od razu chciałbym, wykorzystując waszą uwagę, powiedzieć wam, że dzisiaj o godzinie 17:30, tak, dzisiaj w piątek, jest livestream, będzie tam m.in. The Forest, The Sims 4 i Five Nights at Freddy's, więc musicie koniecznie wpaść na live'a. Chcę, żeby było jak zwykle jak najwięcej osób, będziemy się jak zwykle świetnie bawili. Pewnie podczas The Foresta będziemy coś budowali i pewnie będzie muzyka szanty standardowo. Ale to już zależy wszystko od was, od tego, ile będzie osób i jak będziemy się fajnie bawić, dlatego serdecznie was zapraszam, link macie w opisie, 17:30, wszyscy punktualnie macie być. I żaden inny youtuber mi nie powie, że tak nie będzie. Bo nie, okej. A my zaczynamy odcinek. Miałem zacząć od tego, że wybudujemy sobie tą kładkę, o której przed chwilą mówiłem. Znaczy przed chwilą mówiłem w poprzednim odcinku, chociaż to przed chwilą nagrywałem jakieś 3 dni temu. Zacznę od tego, że wam pokażę coś fajnego i mam nadzieję, że takie coś będziemy robili co każdy odcinek, dlatego możecie wykorzystać mojego fanowskiego maila, który również jest w opisie, dlatego że jeden z użytkowników wysłał mi maila o treści takowej, że chciałem pokazać fajny sposób na to, by zdobyć wiele piór. Bo jak widzieliście, ja to mam taki problem z piórami, z tego względu, że jestem, jakby to powiedzieć, w lesie i tutaj ptaki robią sobie to, co chcą, czyli srają mi na głowę i do niczego więcej się nie dają. I jak widzicie, jest rano. Rano i wieczorem ptaki, to już sam nawet zauważyłem, ale dobrze, że to powiedział mi jeszcze raz ten użytkownik, że ptaki rano i wieczorem mają największą aktywność, więc można to wykorzystać, dlatego że w jednym z update'ów ptaki zaczęły siadać na naszych parapetach. Więc, aby zdobyć dużą ilość piór, wystarczy między innymi stworzyć sobie w custom building po prostu zwykłą ścianę z oknem. Zwykłą ścianę z oknem stawiamy, a po dwóch stronach tej ściany z oknem stawiamy sobie tutaj fireplace, ten taki stojący, i sobie tam to budujemy, podpalamy i wtedy mamy pewność, że ptaki, które będą siedziały na tym, będą nam dawały pióra. Ale z drugiej strony najlepiej jest to zrobić na plaży, bo tam poza zwykłymi ptakami są również mewy, bo jak wiecie, w tym update'cie dodano obszarowość tych wszystkich naszych stworzeń, które mamy w grze, między innymi właśnie mewy nie powinny nam się pojawić w lesie, bo tutaj nie mają nic do roboty, dlatego że mewy żywią się rybami i tam powinny być, dlatego tutaj są tylko zwykłe jakieś wróbelki i tak dalej, więc z nimi się one same tutaj nam nie dadzą wystarczającej ilości, jakby powiedzieć, piór, a pióra oczywiście są nam potrzebne na strzały, a strzały są nam potrzebne, żeby ubijać mutantów. Ale my się dzisiaj zajmiemy czym innym, nie wybijaniem mutantów, ale stworzeniem mojego pięknego pomostu, którym będę sobie tutaj wchodził i patrzył codziennie rano i myślał, kurde, ale mi się chce dzisiaj grać The Forest. I właśnie to zaczniemy robić. I tylko ja mam teraz taki mały dylemat, bo myślałem o tym już trochę przed odcinkiem, żeby nie lecieć na spontanie, który ze sposobów wybrać. Czy wybrać A. Sposób z ścianą, i robieniem podłogi, tak jakby, bo bym musiał robić podłogę mniej więcej odtąd, tak żeby było prosto. Musiał robić podłogę aż do tamtąd. Czy B wybrać... Dobra, miałem małą zwiechę, dlatego że coś mi się ścięło, dlatego lepiej jakbym po prostu jeszcze raz zaczął i powiedział wam to. Czy właśnie zrobić podłogę zwykłą, czy zrobić podłogę z kładek, ale obydwa sposoby mają wady swoje, prawda? Wadą kładek jest oczywiście to, że potrzeba na nie spore ilości materiałów i to nie są tylko i wyłącznie bale, ale również patyki, które będziemy musieli zbierać, co lekko nam utrudnia sytuację, a problemem związanym z naszą kładką ze zwykłego drewna jest to, że będziemy mieli spory problem z dopasowaniem tego wszystkiego. Nie dlatego, że coś tu jest nie tak, tylko po tym się nie da chodzić, a po kładce, która jest tylko schematem, da się chodzić. Ale spróbujemy w ten sposób i możliwe, że wykorzystam kładki, aby w jakiś tam sposób to się nam ułatwiło, dlatego że możemy sobie myśleć, że to będzie trudne, ale to nie będzie takie trudne, dlatego że ja jestem Disowskyy i dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych do wykonania. Jeżeli przeszedłem Five Nights at Freddy's, to przejdę już wszystko. Aha, powiedziałem wam, co jest na live'ie, prawda? Powiedziałem wam, że jest Five Nights at Freddy's, The Sims 4 i The Forest i tak dalej, więc mam nadzieję, że naprawdę spora ilość osób będzie na tym live'ie. A my zabieramy się... Kurde, ciągle mam tą starą siekierę, będę musiał sobie zrobić zaraz nową jakąś, bo ta już jest naprawdę słaba. Tego, kurde, nie chcę patykiem robić nic. Combine, tworzymy sobie siekierę na szybciora. Remove i używamy oczywiście jej do budowania. Tylko usunę sobie ten schemat na chwilę, bo dlatego, że musimy usunąć to drzewo stąd. Ono będzie nam tutaj bardzo przeszkadzało, a z tego co widzę, będzie z tym spory problem, dlatego że to drzewo jest wbite. Wbite jest tam i nie będę mógł go zaraz stąd wywalić, dlatego... Maestro, jak usunąć to drzewo? Jak usunąć to durne drzewo? To drzewo nie chce stąd pójść, a tak fajnie mi już tam wyszło. Wiecie co, kochani, nie wiem jakim cudem, ale udało się to zrobić w ten sposób, że po prostu to drzewo ominęliśmy tak jakby, no trudno, no. Tak, ta gra jest w takiej wersji, że nie ma opcji, żebym czegoś nie pominął i tak to zawsze bywa z takimi grami, że to jest ta wersja alfa, ale spójrzcie, to już ładnie nawet wygląda, to nie jest też takie spadające w dół, bo najbardziej martwiłem się tego, że to będzie spadać w dół i wtedy możemy spaść sami na dół, a spadanie na dół do wody chyba jeszcze nie zostało naprawione i ciągle giniemy, ale spójrzcie, będzie bardzo ładne, bo będziemy mogli sobie tutaj łowić ryby, w końcu kiedyś dodadzą wędkę, ja to wiem, bo ja z nimi gadam, ja z nimi to kontaktuję wszystko, tylko nie dali mi klucza ostatnio, co mnie bardzo zirytowało, a dostałem SMS-a, co mnie również bardzo cieszy, ale nie chce mi się go czytać. Z tego względu spójrzcie, to nawet wygląda, to możemy już usunąć, bo to nam się nie przyda do niczego. A tego pana sobie na chwilę pożyczę oczywiście, bo potrzebujemy jak zwykle sporej ilości wszystkiego, bo ta gra od tego w ogóle zależy, żeby mieć wszystko i nic jednocześnie. I teraz nadchodzi ten problem, czyli trzeba to wszystko teraz jakoś poprowadzić dalej. I w tym momencie Nie ma nic innego, co mogłoby nam pomóc, jak oczywiście kładki. Kładki nam pomogą w ten sposób, że po nich można chodzić. Mam nadzieję, że jeszcze można chodzić, bo tego nie sprawdziłem. Jak tego nie sprawdziłem, to będzie klopsik mały. A z tego co widzę, można chodzić. Skoro można chodzić po kładkach, to mi to pasuje. Bo w ten sposób, o, piórko. Z nieba mi spadło piórko. Jak miło. Szkoda, że wódka już z nieba nie spada. Z tego względu właśnie będziemy używali kładki. Ale kładkę musimy użyć bardzo rozsądnie, dlatego że to naprawdę nie jest takie proste stworzyć tutaj cokolwiek w tym The Forestie. Wiadomo, że to gra nie jest typowo stworzona pod to, by budować i bawić się w Boba budowniczego w Minecrafcie, ale wiadomo, ja lubię takie rzeczy. Wiecie zresztą po serii 7 Days to Die, która prawdopodobnie wróci na kanał, jak tylko Janek za TV Jarzyniowski poprawi sobie komputer, który mu się zepsuł, ale oczywiście mu w tym pomogę, oddam mu jedną z moich kart graficznych, jak tylko sobie kupię nową. I na pewno seria 7 Days to Die wróci, dlatego że ona ma potencjał i widzę, że bardzo jej chcecie, dlatego ja nie mogę wam odmówić. Ja po prostu nie potrafię wam odmówić na dłuższą metę. Przez jakiś czas mogę powiedzieć nie, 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 nie będzie, ale w końcu wam nie mogę odmówić. No takie życie oczywiście, dobra. Trzeba byłoby to od dołu. Właśnie w ten sposób i zaczynając w ten sposób mogę sobie stworzyć tak jakby... Mam nadzieję, że to się później będzie dało usunąć, ale widzę, że się nie da tego usunąć. Dlatego będę musiał wszystkie patyki wywalić po kolei, które mam. G. Dlatego, że jeżeli już zaczniemy budować coś, to musimy to dokończyć i to jest to głupie coś. Bo jak widzicie, możemy sobie potem swobodnie chodzić, ale cholera jasna, to chyba nie tak miało być. O, widzicie? Widzicie, tego już nie mogę usunąć. Tego schematu już nie mogę usunąć, będę musiał go zostawić na kiedyś. Ponieważ on tutaj jest. Myślę, że po save'ie dałoby się może coś z tym zrobić, ale w tym momencie raczej jestem biedny! O, przeżyłem. Czyli już wiem, co będę robił w każdym odcinku The Forest, będę skakał. Tutaj, patrzcie, jak to będzie fajnie wyglądało. Będę skakał z góry tutaj i będę po prostu bossem. Będę po prostu bossem. Teraz wracamy na górę. Okej, kochani, jesteśmy z powrotem oczywiście w The Forest, oczywiście w tym miejscu, w którym mamy być. Nie myślcie nawet przez chwilę, że ja ukończę to dzisiaj. W sensie takim, że zbieram drewno na to. Oczywiście drewno będę zwoził z dalszej części lasu, żeby nie psuć sobie tutaj fauny i flory. Bo musimy szanować zieleń, kochani. Musimy się szanować zieleń, szczególnie w The Forestie, gdzie tej zieleni jest tak bardzo mało i tak bardzo jej nie uratujemy. Z tego co widzę, mamy naprawdę duży problem, dlatego że krzywizny na tym poziomie, na tym etapie, który tutaj jest, są naprawdę zbyt duże, żebym mógł tutaj robić sobie mój szablonik. To jest dobre drewno? Czy nie dobre drewno? Nie, nie dobre. A nie, dobrze, udało się. Mamy tutaj tą kładkę, jest w jakiś tam sposób wysunięta. Jednak to nie jest wystarczająca długość, jaka mnie satysfakcjonuje. Wielu dziewczyn też nie satysfakcjonuje taka długość. Dlatego właśnie postawiłem tutaj jeszcze raz jedną kładkę.
Znaczy jedną ścianę dokładnie. Kurde, zawsze mi się myli, zawsze tak for fun sobie rzucam byle gdzie. Cały czas to wszystko, kurde, jeszcze trzeba to drzewo ściąć, no patrzcie, normalnie nie pozwolą mi normalnie budować, bo muszę wszystko ścinać po kolei. Wszystko ścinać, wszystko ścinać, co mi tu będzie przeszkadzało, wszystko co do joty, co do joty, bylebym tylko tego nie podniósł i przypadkiem nie zbudował ja żadnej z tych kładek, bo będzie bardzo źle. No i właśnie myślałem nad tym, żeby stworzyć te kładki właśnie w ten sposób, tylko że to jest taki minus, bo kładki się poziomo nie snappingują, tylko właśnie pionowo, a pionowo rozumiem również przez to, że jak są odwrócone, to się kładkami, znaczy nogami do tej podłogi tutaj snappingują, czyli wyrównywują, bo niektórzy nie wiedzą, co znaczy snapping, a ja to zapożyczyłem po prostu z DayZ Epocha, bo to jest naprawdę tam bardzo popularne określenie do wyrównywania wszystkiego, co tam istnieje na tym świecie. No i właśnie, o co chodzi z tym snappingiem? O to chodzi, że jeżeli bym chciał stworzyć sobie molo z kładek, to musiałbym robić najpierw dwie kładki pochylone właśnie w ten sposób i dopiero między nie by trafiła jakaś kolejna kładka, która by tutaj zadziałała. Dlatego ja teraz tutaj mogę sobie stworzyć to już na chillaucie, albo i nie na chillaucie, bo coś tutaj przeszkadza. Widzicie, mam wszędzie czerwone i nie wiem, co się stało. O, zahaczyło się, już jest dobrze. Już jest bardzo dobrze, tylko teraz, żeby się nie wysnappingowało o to brzydkie coś tutaj. No i nawet deszcz zaczął wpadać, jak ja tego nie lubię, jak tutaj deszcz wpada, jak to jest irytująca sprawa. Won mi z tym kunwem. Ojej, oj, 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 oj. Coś tam spadło. Nieistotne. Teraz tylko trzeba to wysnappingować tak, żeby to weszło w to, żeby to weszło, bo inaczej to nam nie wyjdzie. Inaczej będę miał duży problem. Ponieważ... O, jest ładnie, ładnie wyszło. Tylko teraz nie schody, nie schody, no naprawdę schody. Schody mi się włączyły, muszę jeszcze raz wziąć to i proszę bardzo, i proszę bardzo, tak, ładnie. Udaje nam się ta kładka powoli. Dlatego, że właśnie to jest najistotniejsze w tym wszystkim, żebym miał możliwość wejścia na to i budowania dalej. A później to się normalnie usunie, bo wiem, jak was zirytowała moja kładka do wyspy Cycolandu, która była wbudowana bardzo, w bardzo nieuczciwy sposób, ponieważ właśnie wykorzystałem bug z tym, że po tym da się chodzić. Ale myślę, że teraz się nie obrazicie, jeżeli to wykorzystam jako moją pomoc w wydłużaniu tego pomostu, który tutaj tworzę. Ten pomost będzie też swoistą pułapką na te potwory, bo jeżeli cokolwiek się stanie kiedyś, to ja po prostu te potwory będę tutaj zwabiał i będę je zrzucał z tej kładki, będę po prostu inteligentny, inteligentniejszy niż oni. Też się mówi chyba bardziej inteligentny, ale to nieważne, już podstawówkę dawno skończyłem. <laughs> Dobra, teraz budujemy dalej to miejsce. To będzie piękne, będzie po prostu piękne, tylko żeby się wysnapingowało ładnie. I jest, i po prostu o to mi chodziło głównie. Tylko teraz, żeby to weszło jakoś tutaj, weszło, weszło, weszło i jest, i ślicznie, i ślicznie. Nie wiem, dokąd to doprowadzić, czy to będzie później nienaturalnie wyglądało, ze względu na to, że tutaj nie ma nic na dole, co mogłoby podeprzeć tą budowlę. Planuję to w końcu kiedyś jakoś tak zrobić, żeby to wyglądało naturalnie, chociaż kurde, to może wtedy nie wyjść, uwierzcie mi, to będzie zbyt dużo roboty na taką grę. To nie Minecraft, że z jednego drewna wyskoczą 4 deski i łatwo się to wszystko zbiera, dlatego wiecie, ja tutaj mogę umrzeć w każdej chwili, prawda? Nie wiem, czy to nie już jest wystarczająco długie. Tylko trzeba byłoby jeszcze się namyślić, czy to byłby koniec, czy to byłby koniec, czy jeszcze bym czegoś tutaj chciał. Czegoś mi tutaj brakuje. Sprawdzimy sobie różne możliwości snappingowania poszczególnych tutaj rzeczy. Z tego co widzę, nie ma jako żadnych. Myślę, że dobrym pomysłem byłoby również wysnappingowanie tego do boku jakiegoś, do jakiegoś boku, ale widzę, że tutaj z boku to jakoś nie działa. Myślę, że uciekła mi po prostu kładka, która się snappinguje bezpośrednio tutaj na dół. I w ten sposób również mogłem to wykonać, bo jak widzicie, bym mógł to sobie po tym chodzić i miałbym to skończone, bo widzicie chyba, o co mi chodzi, nie? Że to się snappinguje tutaj w sam środek tego wszystkiego, co tutaj jest, czyli tych wszystkich tych kładek budowlanych, ale to by było zbyt dużo roboty, dlatego że musiałbym później usuwać, a przez przypadek by mi się mogła usunąć ściana i tak by to się skończyło i byłoby wszystko złe. A teraz wykorzystajmy jeszcze ten moment uwagi waszej i spróbuję coś tutaj wykonać, o ile się to uda zrobić, bo wiecie co? Jest taka opcja, że snapping zapamiętuje ostatnią pozycję przedmiotu, więc wystarczy, żebym na przykład dany przedmiot w ten sposób postawił, a kolejny powinien, o ile się nie mylę, powinien jakoś się ustawić w tej domyślnej pozycji i na tej wysokości powinien zostać. Ale widzę, że tutaj to nie wychodzi, bo ja to robiłem już w ten sposób, że budowałem mój domek, ten poprzednim save'ie, w taki sposób, że miałem na przykład 4 schematy kładki i na samym końcu tą kładkę budowałem i wtedy ta kładka, jakby to powiedzieć, zbugowała poziom wszystkich innych schematów na poziom wysokości właśnie tej kładki wbudowanej. I wtedy mogłem na przykład budować bez kolejnych schematów, mogłem tylko budować obok siebie. Wiecie, mam nadzieję, o co mi chodzi. Jeżeli nie, to piszcie w komentarzach, ja wtedy chętnie wam odpowiadam na pytania, które mogą was... Ua, spadł teraz. Znaczy... Oh no. Oh no. Oh no, motherfucker! <laughs> Już myślałem, że coś się stanie. Dobra, ta kładka tu zostanie, ona będzie symbolem zbugowania tej gry. Po prostu będzie symbolem. Będzie symbolem wszystkiego. Okej, tutaj mamy wszystko ładnie, ładnie zrobione. Mam nadzieję, że to wystarczy. Oczywiście to mi zajmie też sporo czasu, żeby, jakby to powiedzieć, ukończyć to, prawda? Bo mamy tutaj ten problem jeszcze z tą jedną kładką, która jest bardzo irytująca. Z tego co widzę, to kładka ma tutaj... O, cześć. Kładka ma tutaj trochę inaczej zbudowany swój Swoje te tekstury niewidzialne, bo ja mam tutaj, mogę sobie skakać, a już tutaj nie mogę i to jest przydatne, to się kiedyś przyda, to się na pewno kiedyś przyda. Teraz i najważniejszą rzeczą jest to, by ten most dokończyć, żeby on był wybudowany. Dlatego musicie chwilę poczekać, aż uzbieram w cholerę drewna i zaraz do was wrócę. Bo to naprawdę zajmie mi jakieś pół godziny, dlatego muszę chwilę poczekać i muszę wyspać się, żebym miał dużo energii i w ogóle muszę coś zjeść, dlatego uno momento, zaraz do was wracam. Okej, kochani, powiedzmy, że jest skończone. Że to jest skończone, że to się udało. Nie starczyło mi niestety materiałów na to, bym stworzył tutaj, w tym miejscu ścianę, ale udało się. Pozbierałem drewno, oczywiście wykorzystałem tą magiczną kładkę, którą wcześniej bardzo, ale to bardzo, której bardzo ubliżałem i za to przepraszam. Wycinałem drzewo tam bardziej z tamtych obszarów, żebym na przykład na live streama, który jest dzisiaj, miał tutaj w pobliżu jakieś drewno i żeby to po prostu wyglądało, bo naprawdę żal mi tutaj w moich skromnych progach sobie wszystko ucinać. Jeszcze chcę wam pokazać, jak to będzie wyglądało w dzień, chociaż właśnie chciałem w tym momencie sprawdzić taką jedną rzecz i to właśnie mnie irytuje, że nie można postawić niektórych rzeczy, jakby to powiedzieć, wyżej i dlatego próbuję niektóre bugi wykorzystać, żeby właśnie to zrobić i mam nadzieję, że to mi się w końcu uda, że w końcu będę mógł to postawić wyżej. O! Przyszedł do nas Jacek. Jacek do nas przyszedł zobaczyć, co ja tutaj wyrabiam. Dlatego Jacka będziemy musieli się zaraz stąd pozbyć, ponieważ będzie mi bardzo przeszkadzał. Jacek, sprindalaj mi stąd, proszę cię. Ja idę do swojego domku i ty sobie zrobisz. Oj, oj. Jest wejście, dobra, tu jest wejście, on tu nie wejdzie. Na 100% nie wejdzie, już sprawdzone wszystko. Nic nie może z tym zrobić. A my na live streamie zastanowimy się, w jaki sposób można oświetlić ten most. To będzie właśnie między innymi jedna z rzeczy, którą musicie wykombinować na samego live'a. A ja w tym momencie kończę, bo jak widzicie, nasz kolega tutaj chce nas teraz zaatakować wraz ze swoją koleżanką i chyba są bardzo głodni. Dlatego żegnam was, gra dla was Disowskyy i do zobaczenia kolejnym razem w The Forest. Ciao!